Yo, siemanko! Z tej strony Polak, a to jest pierwszy odcineczek z... Em, z Free Builda. Oczywiście na moim sobie ekran po, powiększę, żeby ten... Bazo jest tutaj na, na Skype'ie, siedzi ze mną, słuchajcie, klepie w klawiaturę. Przed chwilą co się zarejestrowałem, jest to moje oddzielne konto, na którym będę na... Musiał się tepnąć. Nagrywał. Z początku mamy kit start, tutaj widzimy itemy dostaniemy, kit gracz. Ej, jest kit start czy kit gracz?
Kit gracz.
No, więc od razu tak. Wpisuj, weź działaj daj, dobra? Gruszka. Gruszka. Od razu wyskakuje nam takie coś jak to. No i mamy tak, administracja, działki, ja sobie wpisuję działki, bo administracja zna na pamięć. Yy, mamy wszystko o działkach, działka nowa, działka zajmij, plotmę dodaj, plotmę wyrzuć, plotmę deny. Ja sobie wezmę plotmę nowa, ponieważ nigdy nie grałem na tym, znaczy nigdy nie grałem na tym koncie i się dopiero co zarejestrowałem. Super, jest to pierwsza działka od respawnu, która jest taka ten, wolna. No i co, tu już jest moja... Ej, a bazuj, a gracz może jednego czy dwa homy mieć?
Y, jednego.
Dwu jednego. Jako, że jestem, jako, że jestem, e, jut... Dziadek!
Ja pierdzielę.
Duchy, duchy, duchy mnie straszą raptem. Jako, że jestem youtuberem, dlatego i zamierzam wrzucać więcej niż dwa filmy. Tak, jak jest, jeżeli jesteś youtuberem yy, i będziesz wrzucał chociaż jeden filmik tygodniowo z serwera, dostaniesz V I P a. Czy, czy dwa filmiki?
Youtubera. Jest ranga youtuber.
Nie, V I P a! V I P a, a jak będziesz miał...
Youtubera.
Nie, jeżeli dwa, minimalnie dwa filmiki, to V I P, V I P youtuber. A jeżeli ponad y, minimalnie trzy filmiki, y, to super V I P. Oczywiście dopóki będziesz wrzucał te filmiki, jak skończysz serię, albo przestaniesz nagrywać, no chyba że na przykład coś się stanie, wyjedziesz czy coś, no to wiesz, no to, no to tam wystarczy napisać, uwzględnimy to. A jeżeli skończysz serię, nie będziesz już nagrywał, no to tam pożegna się z tym. No, także zachęcam tutaj do ten, do nagrywania. No ale zaczynam grać. Wbiłem sobie na niku Polak Nagrywacz, nie będę się wspomagał. Więc co, pierwsze co, chcę iść po jakieś surowce. Albo idę sobie na spawna, tam mam wszystkie warpy przy pomocy. Tutaj mam takie ten. Yy, tutaj w budowie, tutaj mam wszystkie warpy, nie? Co ja bym chciał iść? Na... Yy.
Chciałbym iść na surowce, albo na free kaktusy, a później na to. Ale, aha, spoko. Warp klub trzeba usunąć bazę. Albo przenieść tam do tego burdlu tam. Idę sobie na free kaktusy. A, ktoś tu usunął ramkę, oczywiście. Ło, stary! Ale zarobię hajsu z tych free kaktusów. Free kaktusy to jest to, żeby sobie ten... E, po prostu sprzedać te kaktusy i zarobić jakiś hajs.
O lol, i jeszcze lecą.
Ło, kurde. Będę bogaty. O lol. Ja pierdzielę.
Ile le lecą jeszcze nawet. Lol.
Mam sześć tysięcy już.
S- serio? Lol, trzeba cenę zmniejszyć.
No. Z okazji serwera na pierwszy tydzień jest taka.
Ops. Sorry, usunąłem tabliczkę.
Lol. A, wiem czemu tutaj było tyle tych kaktusów, bo ja cały dzień ten, byłem A F K na serwie, jakby ktoś wbił. Na Polaku, na oficjalnym.
I tak, i, i tak nikt nie wbił, hehe.
Ale wczoraj grały ze trzy osoby. Niestety wyszły, bo lagi miały, nie wiem czemu.
Bo słaba maszyna jest, sam mówiłeś, hehe.
Spoko. Co? No, będzie nowa, nie?
Bo, bo...
Yy, wow, sześć tysięcy sześćset, więc idę sobie warp sklep. A mi się przefarciło. Co ja chciałem sobie kupić? Żarcie mam jakieś. Może bym sobie kupił pieczonego steaka. Nie ma pieczonych steaków. Ale co ja chciałem? Tu, tu, tu. Jeden, dwa, trzy na kilof. Sześć. Money. trzy tysiące sześćset, mam sześć diaksów i mi się zostało jeszcze, spoczy. Ale dobra, mniej więcej miałem pokazać, jak to naprawdę wygląda na serwerze. On nie zrobi tego sklepu, no nic. Dlatego udam się... Yy, idziemy sobie do surowców. Możemy tutaj kliknąć prawym, tabli-, prawym na tabliczkę, albo pisać po prostu warp surowce. Na serwerze są dropy, dlatego no takie zabezpieczenie, żeby X-raya nie było i tak dalej. Ktoś tam pisał, że dropy są niefajne. No ja wiem, do dupy są, no ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Idę sobie niżej, żeby jakieś itemy sobie wykopać.
Ej, <clears throat> można dodać ten, y, tekstury, że ten...
Aha.
Znaczy nie tekstury, taki plugin, co robi takie tekstury. Zamienia stone'a, no i widzisz takie same te tekstury, takie T N T, tam redstone'a. No wszystkie tam rudy, nie? Żeby nie było X-raya.
A, no.
A to, na, a to tak naprawdę jest stone.
No, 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 właśnie grałem kiedyś na takim serwerze.
To nie znaczy, że, ma, że grałem na X-Rayu, żeby nikt ktoś nie mówił. To sobie schowam, to mi się przyda. Crafting. Nie no, dwóch diaksowych nie wykorzystam na pewno. Cyk, warto mieć jakiś blok do budowania. Cyk, cyk i jedziemy z tym koksem. Chcę sobie wykorzystać kit gracz. Może jakieś złoto mi wydropi, może coś, nie wiem. Mam prośbę tylko do Bazoja, żeby mi dał dzień. Bazoj. Musiał dać noc.
Gdzie nie dałem?
What the fuck? A nie, dobra, nie wybucha.
Taki dałem.
O, spoko, wydropiło mi żelazo, tak jak mówiłem. Za dropy mamy poziom dropów, oczywiście dropy są. Może wpisać ukośnik drop. <clears throat> Diamenty, tutaj mamy wszystko napisane na temat dropów. Plus oczywiście fortunka. Ba Ej, no czemu tu jest tak ciemno jak w dupie murzyna? Wezmę sobie set home warp sklep u przylagowało troszeczkę. Węgiel, węgiel. Kupię sobie całego staka. I zrobię sobie. O nie, ukośnik home. Ja zwróciłem uwagę, o której zacząłem nagrywać, niestety. No trochę są lagi, niestety. Ale już niedługo będzie nowiusieńka maszynka. Oczywiście sloty zostaną zwiększone, tak jak obiecywałem, do sześćdziesięciu. I będzie wgrana oczywiście druga ręka hide and seek będzie zrobiona. Oraz będzie tak, będą takie rozgrywki jak Capture the Point. Przez przypadek bardzo grał, grał ostatnio Capture the Flag. Też fajna, ale niestety jakimś cudem się mapa do tego usunęła. O, spoci. Widzimy tutaj lazuryt, którego się nie da wykopać, ponieważ... Albo się i da wykopać. <laughs> Ponieważ akurat lazuryt nie dropi. Coś czuję, że jestem już nisko. Ponieważ... Oj, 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 kilofik mi się skończył. Słyszę ten. Lawę. No. U, fajne. Tylko że niestety jest drop. No właśnie, nie no, albo niestety jest drop. Ale co ja chciałem, co ja chciałem? Na pewno chcę, żeby mi się wydropił. Nie wiem, czemu idę na shifcie, na pewno chcę, żeby mi się wydropił. Mm. Yy, diaks, żeby mi wydropił, nie? Może znajdzie się jakiś ten.
No, tak jak mówiłem. Może się znajdzie jakiś grinder czy coś. Oczywiście pewnie nic nie widać. Co tutaj jest? Słyszałem Dermusia. Czy na pewno pewnie jest jaskinia albo lawa. Spoko, mam drugi poziom, nie wiem co dają poziomy, chyba hajs jakiś. Ej, bazowe poziomy w kopaniu, w dropie dają jakiś hajs? Spoko. Znowu diaks. Cieszę się bardzo.
Ja tam to później przerobię, no i właśnie za poziomy będę, będą te, yy, yy, będą, będzie kasa leciała.
Punkty. Tak, a już jak mówiłem, na serwerze będzie niedługo półtora y, paska serduszek. Na razie mamy chyba dziesięć serduszek. Gracz na początku będzie miał dwanaście i pół serduszka. A, a zdobywając punkty, będzie pewnie jakiś status punktów. Z boku, zdobywając punkty, będzie po prostu dodawał sobie maksymalną ilość punktów. Maksymalnie zwykły gracz będzie miał dwa paski, V I P dwa i pół, a Super V I P trzy, czy jakoś tak. O to mi chodziło, żeby się znowu do tej lawy dokopać. Tutaj jest fajnie jakaś jaskinka pewnie gdzieś. Eee, co ja tam mam? Jednym diaksowym kilofem da się chyba szesnaście diaksów wykopać. Będzie jeszcze, y, miałem zrobić ostatnio sklepik taki hmm, y, dla, co to się nazywa? Sklepik dla S M S, że będzie można sobie kupić kilofki, szczęście trzy, niezniszczalność trzy, czy tam nie wiem, jaka jest największa niezniszczalność. pięć diaksów, miałem trzy diaksy. Yy, dziesięć po, a zacząłem nagrywać. Bazo, kiedy ja to zacząłem nagrywać?
Nie wiem.
Ile my już gadamy? Rudę złota, żelaza. Dobra, idę sobie na działkę i zobaczę mniej więcej, ile już mi się to nagrywa. Ile jeszcze mogę nagrywać. Widzimy się za chwilkę. Wracam po przerwie. No, jestem na mojej działce. Działka trzydzieści na trzydzieści standard. Zrobię tutaj jakieś gówno. Co ja chciałem? Crafting. Mm, tak, wody nie mam. Mam jedenaście ten. To mi się woda przyda, może sobie jakąś farmę zrobię. Mm, Spocznij węgiel, tak. Nie wiem, zbuduję sobie jakąś chatę prowizoryczną. Brzozowe drewno. Normalnie ten proces wygląda zupełnie inaczej. Ja przyfarciłem z tymi free kaktusami.
Eee, kupiłem sobie diaksy, zaraz wam powiem. Mam chyba jeszcze trzy tysiące monet. No, trzy i pół tysiąca dokładnie. Dobra, postawię sobie to jakąś skrzynkę. Wrzucę wszystkie śmieci. O lol, perła mi wydropiła, nawet nie widziałem. Yy, to wrzucę. Nie, no może mi się przyda. No. Zrobię sobie. Nie mam patyków, nie mam. Zrobię sobie mieczyk. Spoczy. Hmm. Jakby zrobić sobie tutaj chatę, nie wiem. Tutaj może taki ogródek sobie zrobię. Kraftowało się to. O, Bazo niestety wyszedł, tu się jakoś kraftowało. Na serwerze jest wiele autorskich pluginów, mniej więcej to, co przed chwilą widzieliście, że Bazuj wyszedł, to, to Bazuj zrobił taki prosty pluginik.
Jezu.
Ym,
Pięć, pięć sekund może to robiłem.
jeden, dwa, trzy. No, to mówię prosty pluginik, na dropy też Bazuj robił. trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy. Yy, dlatego
Znaczy, na dropy to pobrałem z neta, bo mi się nie chciało robić. <laughs>
ty robiłeś, ty robiłeś, zrobiłeś to dokładnie w dziesięć sekund.
Dobra, ja robiłem, ja robiłem.
dziesięć sekund, bo mniej więcej tyle się pobiera taki plik. No, dwie sekundy. Tak mi zdjęcie siedemset mega pobiera się w pół sekundy, nie? A, a mam najwolniejszy net jak filmik, który... Nie, siedem gigabajtów. Czy coś, nie mam pojęcia. Super, mam żelazo. Mogę sobie zrobić jakąś farmę. Zrobię sobie wiaderko. Dobra, mniej więcej to był koniec odcinka, nic nie zrobiłem ciekawego. Nic nie zdziałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Eee, pięć, czyli... Albo tutaj zasilanie sobie sypnę tak wodę. Eee, Bazuj obiecał mi, że zrobi taki pluginik szybki. Że jeżeli woda jest pod dirtem, załóżmy, wyobraź-, wyobraźcie sobie, tu jest, tu mamy wodę, prowizorycznie, tu jest woda, jak to wiaderko leży, i tu mamy dirt. To ten dirt, jeżeli go zaoramy, nie ma motyki, to on się nawadnia. Normalnie tak niestety nie ma, ale to jakiś taki pomysł fajny jest. Chciałem jeszcze, chciałem jeszcze dodać dojarkę do krów, automatyczne strzyżenie owiec, takie tam bajery. Myślę, że fajny będzie urozmaicony serwer. Ja zaraz nagrywam drugi odcineczek. Siemaneczko, drodzy widzowie, zachęcam do wbijania, komentowania, łapkowania i widzimy się w następnym odcinku z Free Builda.